Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy wtorek, chłopaki w przedszkolu. My rano byliśmy na targu po warzywa, byliśmy też po nasiona, <laughs> bo jest plan wysiewania warzywek w tym ogródku. Teraz trochę poogarnialiśmy w domu. Ja dzisiaj przyodziałam pierwszy raz w tym sezonie letnią sukienkę i lecimy jeszcze do Sinsaya, bo powiem Wam, że byliśmy co prawda wczoraj, ale no tam <laughs> była akcja już w połowie, zresztą z dzieciakami chodzenie po sklepach wiadomo jak jest. A ja bym sobie chciała kupić z dwa t-shirty, bo ostatnio zostało mi chyba 3 albo 4 i no, brakuje mi takich klasycznych. Chcemy też zobaczyć za jakąś suszarką na pranie, dopóki się tutaj nie ogarniemy z pralką, suszarką albo z osobną. Poza tym jest lato, więc wiecie, jest ok. No, ale na razie pożyczamy z dołu, a też to jest uciążliwe, bo no wiadomo, na dole sobie chcą zrobić pranie, ja blokuję suszarkę, albo na odwrót, więc każdy będzie miał swoją i wszyscy będą zadowoleni. No, także jedziemy, zobaczymy, później podjedziemy od razu po chłopaków, bo Miki idzie dzisiaj do fryzjera. Ostatnio siedział ładnie, ładnie sobie zrobił <laughs> fryzurę, zobaczymy co będzie dzisiaj. No, także ruszamy, jedziemy, bo już jest w sumie prawie 13, a Miki ma na 14, a jeszcze w międzyczasie musimy właśnie podjechać do sklepu. Także widzimy się później. Cześć, dzień dobry w środę. Ostatnio tak słaba ze mnie vlogerka, że to jest dramat. <laughs> Ale powiem Wam, że jakoś nie mogę się ogarnąć. I teraz jak była ładna pogoda, no to wczoraj spędziliśmy też trochę czasu na dworze. Posadziliśmy ten ogródek. Zobaczymy, czy coś w ogóle z tego wyrośnie, bo z nas tacy ogrodnicy jak wiecie. No, dzisiaj jest środa, miałam jechać, nagrywać przeglądy, ale średnio się czuję. I chyba jutro po prostu pójdę jeszcze tutaj do nas. Ogólnie zaraz jeszcze pójdę, bo muszę Filipowi jakieś słodycze na urodziny do przedszkola kupić, bo ma w piątek. Chcę też zobaczyć t-shirty, bo w Sinsayu wczoraj nie było totalnie nic, były jakieś takie same wzory w złote kwiatki, totalnie nie mój klimat, więc nie.
A jeśli chodzi o gładkie t-shirty, to w ogóle rozmiary były poprzebierane. Same eski, no a ja i eska <laughs> nie idzie to w parze. Chciałabym sobie jeszcze kupić taką butelkę na wodę. Fajne są w Homli. Z tym, że wysyłka kosztuje prawie drugie tyle co butelka, <laughs> więc to jest bez sensu. Zobaczę sobie, czy w Half Price coś będzie. A jak nie, to wtedy pomyślę. Aha, i jeszcze mówiłam o przeglądzie, że chyba jeszcze nagram, bo prosicie mnie bardzo często o letnie sukienki. Miesiąc temu jeszcze za dużo tego nie było, więc stwierdziłam, że może nagram taki odcinek mieszany z różnych sklepów, właśnie jeśli chodzi o sukienki takie wiosenno-letnie i może stylówki na komunię, bo w sumie zaraz maj, więc myślę, że może akurat komuś się przyda. Także zaraz idziemy ogarnąć to, co mamy ogarnąć. Zobaczę, czy coś ciekawego jest i najwyżej jutro się wybiorę i to nagram. Ale powiem Wam, że <laughs> ciężko się ogarnąć. Wczoraj było prawie 30 stopni, dzisiaj jest 13, pada i w ogóle nic się nie chce. No, także marudząca Patka powróciła. Nie no, dobra, nie będę Wam tu marudzić. Zabieramy się do roboty, jedziemy i mam nadzieję, że załatwimy wszystko, co mamy załatwić i już od jutra wyjdziemy z powrotem na <laughs> dobre tory życiowe, bo ciężko ostatnio.
Dupa.
My idziemy właśnie z Mikim do paczkomatu. Jest Mikołaj ze mną?
Tak.
Tak, idziemy odebrać prezent dla Filipa, bo Filip ma w piątek urodziny. Także wyszliśmy sami. Tu są w ogóle takie mega chaszcze, jak się idzie. Zresztą zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No, rano w galerii w sumie nic nie kupiłam. Był szybki przelot, jutro pójdę nagrywać przeglądy, to wtedy zobaczę. A my tutaj jak na wsi, po chaszczach. Mikołaj, tam, tam, tam idziemy. Powoli. Otworzyło się? Dasz radę?
No. <laughs> Paczki już odebrane. Przyszliśmy tutaj do nas. Idziemy zobaczyć, a raczej pokazać Wam <laughs> ogródek, który zasadziliśmy. Zobaczymy, czy w ogóle coś z tego wyjdzie i czy coś nam wyrośnie, prawda, Mikołaj?
Tak.
Jeśli chodzi o truskawki albo poziomki, to kupimy je po prostu już w takich sadzonkach, a nie w nasionkach. Znaczy się nasionka może posadzimy, ale to prawdopodobnie już w tym roku nie wyrośnie. A to zobaczymy. O, tutaj Mikiego <laughs> kwiatek, a tutaj nasz ogródek. Zostaw, zostaw! Tutaj mamy ogórki, a tutaj reszta posadziliśmy taki ogródek na taśmie. I tutaj mamy marchewkę, też ogórka, rzodkiewkę, brokuła. Będziesz jadł warzywka?
Nie.
Jak to nie?
Ale tak nie mamy i jabłka.
Tak, także Mikołaj je truskawki, banany i jabłka. I jak go ostatnio zapytałam, co sobie posadzi, to powiedział, że posadzi sobie banany. Także <laughs> no, banany to nam raczej nie wyrosną. Chociaż ostatnio byłam zdziwiona, jak byliśmy na targu po te wszystkie nasionka, że były w ogóle nasiona arbuza i nie wiem, czy arbuz urośnie w naszym klimacie. Trochę się zdziwiliśmy z Marcinem, <laughs> bo nie widziałam. Dajcie znać, czy sadziliście arbuzy. Jak widzicie, już wróciliśmy do domu. Ja tu jestem obłożona kartonami, bo stwierdziłam, że pokażę Wam na szybko, co kupiliśmy do tych przedszkolnych podarunków. Zwał jak zwał. Kiedyś to były cukierki i tyle, a teraz <laughs> wiadomo jak jest. I pokażę Wam też prezent dla Filipa. Chociaż on tutaj sobie co nieco sam powybierał. Jakiegoś szału tutaj ogólnie nie ma, ale no, dostanie to, co chciał. I ogólnie u nas jest faza na Gwiezdne Wojny teraz. I Filip sobie wymyślił, że chce dostać maskę Lorda Vadera, więc dostanie maskę. Zamówiliśmy dwie, żeby mogli się z Mikim bawić i tutaj jest jeszcze taka biała.
No co Wam powiem, no kawałek plastiku i tyle. Nie ma tu jakiegoś szału. W ogóle w Pepco były piżamy z Gwiezdnych Wojen i takie nawet jakościowo wypadały fajnie, ale niestety zaczynały się rozmiary od 134. Brakowało do darmowej wysyłki, więc dobraliśmy jakiś taki kubek. Filip jest taki, w sensie z takich pierdół cieszy. No i on w zasadzie chciał tylko tą maskę. Powiedział, że nic innego nie chce, tylko to. No ale ostatnio mówił coś o czapce z daszkiem, jak zobaczył, że Miki ma tą z Psiego Patrolu. I zamówiliśmy też taką czarną z tym lordem również z Gwiezdnych Wojen. Tylko obawiam się, czy nie będzie za duża, ale jest tutaj regulowana, więc no, może być ok. Filip ma też dużą głowę, więc spoko. Może jeszcze jakąś piżamę, jak gdzieś znajdę, mu dokupię, chociaż teraz powiem Wam, że jest problem. Jakoś nigdzie rzeczy z Gwiezdnych Wojen nie ma. Na początku coś mówił, że chciał jeszcze miecz, później tego miecza nie chciał i najwyżej mu domówimy, jak już się zdecyduje, jaki chce, bo on codziennie ma po prostu inny pomysł. Jeśli chodzi o te paczki do przedszkola, u nas w przedszkolu są też dość małe grupy, więc no powiedzmy, że nie jest źle. No to kupiłam w Action już kiedyś takie torebki ze Spider-Manem i nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym roku oczywiście się ogarnęłam zdecydowanie za późno, ale tutaj 10 sztuk takich torebek kosztuje 2,50, więc spoko, bo czasami to te ceny są wywalone w kosmos. No i tutaj każdy dostanie po jednych bańkach. Do tego mamy drugą torbę i do tego powrzucam jeszcze takie małe princesy. Takie te, wiecie, trąbki <laughs> do dmuchania urodzinowe. Tutaj mam torebkę na prezent. A, jeszcze jedne princesy, bo ogólnie Filip ma w grupie 15 osób, no ale muszę jeszcze zrobić jedną dla Mikiego. Wiadomo jak jest. Mamy tutaj żelki, wszystko jest pakowane w takich osobnych opakowaniach. Także żelki. Tutaj mam jeszcze lizaki, jakieś takie gumy i kupiłam jeszcze naklejki, ale chyba zostawiłam je w aucie. No i też weszłam do Hebe, bo skończył mi się podkład, resztka mi została. I znowu kupiłam tego Selfie Time'a z Eveline, ja jestem w odcieniu Vanilla. I wzięłam też czarną gąbkę, z tego co czytałam, to Spoko są z Hebe, ale właśnie te czarne. Bo ponoć każdy kolor wypada inaczej. I to by było na tyle, także nie ma tego jakoś dużo, ale no wiecie, każdy robi, Filip też chciał, więc będzie miał. I mówię, jeszcze właśnie kupiłam w Action takie naklejki i każdy dostanie po takim pasku naklejek. Tylko zostały w aucie, więc zaraz pójdę, popakuję to, zanim pojedziemy po chłopaków. I to w sumie tyle. Cześć, dzień dobry, w czwartek. Ja czekam na Marcina, bo poszedł coś załatwić i jedziemy do Action po torebkę na prezenty oraz po jakieś słodycze do Action Dealsa, żeby zrobić jutro te paczuszki urodzinowe do przedszkola. Taki jest plan na dzisiejszy poranek. Miało być nagrywanie w sklepie, ale wczoraj jak byłam, trwa przebudowa w moim Reserved, więc mam nadzieję, że do jutra się <laughs> wyrobią. I będę nagrywać dla Was stylówki na komunię i sukienki letnie, bo o to prosiliście. Wiem, że już obiecuję tego Stradivariusa, ale nie mogę tam dojechać i mam nadzieję, że już w przyszłym <laughs> tygodniu mi się to uda, bo to muszę ogarnąć od samego rana, żeby do 14 wrócić, także taki jest plan. Zobaczymy, czy coś ciekawego będzie. No, także zabieramy Was ze sobą.
Dzisiaj cały dzień w biegu. W zasadzie rano nas nie było, tak jak mówiłam. Później tylko wróciliśmy, popakowałam te prezenciki dla Filipa. Później po nich pojechaliśmy i stwierdziliśmy, że na obiad zrobimy szaszłyki z ogniska. I tak jak poszliśmy na ogród, tak wróciliśmy, jest 6:30, ale w międzyczasie jeszcze przekopywaliśmy ogródek. Czekajcie, mam wrażenie, że jeszcze jakieś mrówki po mnie chodzą. I tak jak teraz wróciłam i usiadłam, to po prostu czuję każdą możliwą kość i wszystko, <laughs> także tak mnie wszystko boli. Więc będę już kończyć tego <laughs> vloga, bo czuję się cała połamana. Widzimy się w kolejnych. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!